Witam Was, kochani, raz jeszcze bardzo, bardzo ciepło i serdecznie. Kochani, nie wiem, jak te karty pójdą, bo powiem Wam szczerze, jestem czymś masakrycznie zmartwiona. A mianowicie taką sytuacją, w której um, każdy z nas ma, wiecie co, um, chodzi mi generalnie o, o ludzi, którzy, um, dla których tutaj to wszystko ja i też na pewno też inni ezoterycy robią. Kiedy nawet piszecie prywatnie i słuchajcie, są tak zwane święta, weekendy, czy też jakieś długie weekendy, chociażby takie jak miały miejsce ostatnio. Tutaj mam na myśli oczywiście Boże Ciało, piątek, który bardzo wiele osób wzięło sobie po prostu urlopy po to, aby móc gdzieś wyjechać. I kiedy właśnie przychodzi ten moment soboty, niedzieli, gdzie czasami po prostu zwyczajnie mogą przyjechać jacyś goście z daleka do nas, tak? I po prostu zwyczajnie spędzamy ten czas z jakimiś osobami um, bliskimi nam bardzo. I kiedy właśnie w tym czasie, kiedy jest ta niedziela czy sobota, po prostu wbijają ludzie, którzy po prostu bombardują bardzo mocno, y, chociażby o te karty i tak dalej, kiedy ktoś nie może tego zrozumieć, że kurczę, stara, mam gości, tak, pozwól mi odpocząć te cztery dni, czy czasami, no właśnie, bo jest, bo jest taki wydłużony weekend o te dwa dni i potem nagle spotyka się z takim stekiem bardzo przykrych słów, um, oskarżających bardzo mocno tą, w tym przypadku moją osobę, powiem Wam szczerze, odechciewa mi się wszystkiego już. Ech, wystarczy po prostu się zgłosić, zapytać, czy coś się nie stało, bo słuchajcie, czasami są takie sytuacje, że można zwyczajnie po prostu, nie wiem, zachorować, można trafić do szpitala, ale druga osoba tego nie zrozumie, druga osoba od razu potraktuje cię bardzo źle i, i bardzo, powiedziałabym tak, krytycznie. A zwyczajnie mogło coś się stać, prawda? Można czasami nawet i wylądować w tym szpitalu. Może się wydarzyć naprawdę wszystko. I zamiast um, zacząć oskarżać tą osobę, o wyzywać od najgorszych, wystarczy napisać i zapytać się, czy coś się dzieje, czy coś się stało, a nie, nie reagować w ten sposób. Ja tak właśnie przy okazji jeszcze chciałam wam właśnie powiedzieć, słuchajcie, że czasami jak jest ta niedziela, to nie gniewajcie się proszę na mnie, że w tą niedzielę, czy nawet w sobotę już y, nie ma kart, albo też tudzież ja na przykład robię sobie te wolne, bo załóżmy, no mam tą rodzinę, tak, tak jak i wszyscy wy. No i zwyczajnie po prostu e, ciężko mi jest jej się wyrwać e, i po prostu pracować, pracować i ciągle pracować nad tymi kartami, bo przychodzi dziecko, czy też tudzież ktokolwiek inny mówi, mamo, e, czy mogłabyś ze mną po prostu zwyczajnie spędzić czas? Ja mam nadzieję, że to rozumiecie, kochani, że nawet jak zamawiacie karty, to zwyczajnie możecie po prostu poczekać, tak, przez ten weekend, nawet sami odpocząć, kochani, od tego, od w ogóle od tych kart, bo słuchajcie, karty to nie są wyrocznie. Ja bardzo was proszę, żebyście zawsze o tym pamiętali. Kochani, weszłam w kartę społeczność, przypomniało mi się właśnie, właśnie to jest właśnie to, że na tym kanale ta społeczność funkcjonuje jakoś tam z boku i tego tak nie widać. Ja tego zapomniałam o tym, że mieliśmy bardzo fajny temat do rozstrzygnięcia, mianowicie co, co was łączyło w poprzednim wcieleniu z kimś. A więc, kochani, zapraszam wszystkie te osoby, które mają w oku Takie osoby, które są waszymi osobami karmicznymi, tak? Są jakimiś waszymi bliźniaczymi duszami. Wiem, że ten temat jest ogromnie popularny i też tym samym, kochani, karty przed wami. Karty dla osób właśnie takich, które zastanawiają się, co mnie łączyło tam z Kaśką, z Piotrkiem, nie wiem, z Karolem, z kimkolwiek. Do wyboru są trzy możliwości. Ja za chwilę zacznę czytanie i módlmy się, <laughs> w cudzysłowie oczywiście, um, o to, aby zobaczyć, czy no uda się to po prostu przeczytać w miarę dobrze, bo powiem wam, głowa mnie rozbolała na maksa, kiedy po prostu przeczytałam to, co przeczytałam. I z góry też przepraszam te osoby, które faktycznie być może w sobotę czy w niedzielę, nawet w piątek czekały za czymś i czegoś po prostu fizycznie nie było. Ale kochani, miałam gości z daleka i po prostu zwyczajnie, tak jak każdy inny Polak, bardziej tak to nazwę, bo to było takie święto typowo nasze, chciałam po prostu w tej gronie rodzinnym zrobić sobie ten długi weekend. No, wyszło jak wyszło. Yy, wybierajmy. Myślmy o tej osobie, co was łączyło w tym poprzednim wcieleniu, a ja zaczynam czytanie. A jak nie, to pauza, wiecie. Poczekamy za chwilę i bęc. Dobra. Jedziemy z grupą numer jeden. A jak nie, to sobie mówię, spauzujcie sobie to i po prostu na spokojnie sobie wybierzcie. Kochani, tutaj w grupie numer jeden ja widzę właściwie dwa wątki, ale jeden bardzo mocno mi się jakoś tak uwypuklił i od tego zacznę. Kochani, byliście dla siebie tak naprawdę wszystkim. Ja mam takie wrażenie, bo tutaj karta pewna bardzo mocno bije i pokazuje taką sytuację, w której mieliście tak naprawdę wszystko. Byliście dla siebie wszystkim. Mogliście tworzyć nawet rodzinę, zaznaczam. Mogliście tutaj bardziej panie w stosunku do tej drugiej osoby mogły być nawet takimi osobami typu matka, typu, no tak, typu, znaczy stop, matka dziecka, tak? Czyli ja tutaj bardziej to w ten sposób myślę, nie matka dla tej osoby, tylko bardziej żona oczywiście, czy też partnerka, ale w ciąży, kobieta w ciąży dla, dla tego, dla tego mężczyzny. Ukrywana bardzo mocno, kochani. Nie wiem z jakich względów, ale ja widzę tutaj bardzo dużo złego w oku tej waszej relacji, czyli taka sytuacja, w której były pewne osoby, którym to ogromnie przeszkadzało. Była taka sytuacja, w której ktoś próbował coś bardzo złego robić za waszymi plecami. Wy nie mogliście tak do końca cieszyć się nawet tą relacją i cieszyć się tym związkiem. To jest taka sytuacja, w której ym, trzeba było ten związek ukrywać z jakichś przyczyn. Oczywiście to mogły być różne przyczyny. To mogły być przyczyny chociażby takie jakieś tam stricte um, rodzinne, bo załóżmy ojciec czy ktoś bronił tego związku, ale to też mogły być jakieś inne jakiekolwiek sytuacje. Po prostu musieliście się w pewien sposób ukrywać. Ja bym to powiedziała, działać w ukryciu, działać po cichu, działać za plecami, ale mogliście też tak robić, ponieważ inne osoby próbowały w jakiś sposób was gdzieś odszukać, gdzieś coś wam zrobić, gdzieś jakichś bardzo złych rzeczy wam nad wami dokonać, coś wykraść, coś spowodować jakąś sytuację tego, żeby być może i nawet to zniszczyć. Większość pań, jeżeli tutaj mówimy, teraz mówię do kobiet, mogło być nawet w tamtym okresie w ciąży, ale takiej, którą musiały ukrywać, tak żeby to się nie wydało, to po to, żeby to w jakiś sposób nie ujrzało światła dziennego. Mogliście też być kochankami, moje kochane, czyli, bo tutaj karta oczywiście kapłanki to jest również karta kochanki, a więc takiego związku ukrywanego, romansowego bardzo mocno, ale mimo wszystko ukrywanego. Te dwie karty właśnie o tym mówią. Tu jest ukrycie i tutaj również działanie jest gdzieś za plecami, po cichu, po kryjomu. Ale byliście dla siebie wszystkim, kochani. Wyście mieli takie, takie poczucie spełnienia bardzo mocnego, tego, że pragnęliście siebie bardzo mocno. Być może wyczekiwaliście tego dziecka, o którym wspomniałam na samym początku, albo też i nie, ale musieliście to ukrywać z jakichś pewnych przyczyn, być może po to, że inni ludzie próbowali wam to rozbić, nie mogliście tego pokazać, ale uczucia, piękność płynąca z tego związku mogła zaistnieć. Druga historia też jest taka, aczkolwiek dla mnie, osobiście dla mnie, dla mojej głowy w tej chwili nieco mniej taka, bym powiedziałabym, uwypuklająca się, a mianowicie taka, że mogło dochodzić w waszej relacji do czegoś na boku, że mogliście być z kimś, tworzyć jakąś rodzinę, ale załóżmy wasz partner, czy też tudzież partnerka, bo to też mogłyście być wy, drogie kobiety, albo wy, drodzy mężczyźni, gdzieś na boki, co, na boku coś robiliście, tak? Czyli gdzieś tam wymykaliście się z tego domu po to, żeby spotykać się z jakimiś, powiedzmy, potencjalnymi partnerami na boku, czyli romansowymi partnerami. Więc teoretycznie mogliście być ze sobą i mieć poczucie, że macie wszystko. To mogło być też małżeństwo z rozsądku dla korzyści majątkowych, zaznaczam, ale gdzieś właśnie, gdzie jest pełno nieszczerości, pełno kłamstwa, pełno manipulacji, wymykania się z domu, bo czasem mogło to być małżeństwo aranżowane i też tym samym właśnie gdzieś na boku po kryjomu czegoś mogliście szukać. I moi drodzy, to też taka historia z tych kart może wypływać, więc tutaj jedno albo drugie, co niektórzy z Was, którzy znają swoje historie, być może odnajdą się w tym, co mówię. Grupa numer dwa. Hmm. Powiem Wam tak. Małżeństwo na sto procent. Tutaj pojawia się również, no czy jest karta, która wyraźnie o tym mówi, że jest to taka sytuacja bycia czyjąś żoną, czyjąś matką, matką dzieci czyichś, partnerką, tego typu rzeczy. Również typowo małżeństwo, w którym bardzo dobrze Wam się wiodło. A sytuacja materialna, statusowa, mega, kochani. Więc również mogła to być taka sytuacja, w której byliście ze sobą razem, ale Komfort waszego życia był naprawdę przepiękny, bogaty. Było to też takie trochę małżeństwo na pokaz, ale jednocześnie, kochani, nie było to do końca szczęśliwe pod kątem takim ogólnym. Ja tutaj widzę taką sytuację, w której coś bardzo mocno jedną ze stron dociążało. Mogliście się nawzajem ranić. To mogła być jakakolwiek sytuacja, w której tu było wszystko elegancko i na pokaz, ale brakowało ciepła, brakowało uczuć, czyli takie sprawy, wiecie, pod kątem bytowym, materialnym i tak dalej, i tak dalej były, było w porządku, ale mogło coś być, co was bardzo mocno dociążało, przytłaczało, przybijało. Może raniliście nawet siebie nawzajem, powiedzmy gdzieś tam poza towarzystw-, poza towarzystwem, gdzieś tam w czterech ścianach wasz-, waszego własnego domu, tak? I też tym samym doprowadziliście być może tą sytuację do takiej, do takiej relacji, do takiej relacji, w której mogło być wam zwyczajnie bardzo mocno ciężko z tym wszystkim. E, takie przytłoczenie, jakby zamknięcie w więzieniu, w takiej sytuacji, w której kurde, no jest ciężko jak jasny gwint, coś tutaj nie pasuje, coś tutaj jest nie tak, tak? E, mogło też dojść do takiej sytuacji, aczkolwiek to też mówię na parę procent, że coś się, mm, że coś nie poszło po waszej myśli tak, jakbyście tego chcieli, że być może zostaliście sprzedani, e, sprzedani, stop, o, ożenieni się z kimś, e, z kim nie chciałyście do końca tego robić, tak? Bo też taka sytuacja może być, że było to również jakieś, powiedzmy, zaaranżowane małżeństwo, które nie do końca było małżeństwem właśnie takim szczęśliwym. Tak jak tutaj być może były jakieś rzeczy gdzieś z boku, które trzeba było ukrywać, te, czy też tudzież były osoby, które próbowały to rozbić, wykraść, zmanipulować was, oszukać was w pewien sposób, doprowadzić do tego, żeby wykraść wam te szczęście. Tak tutaj jest to taka sytuacja, w której po prostu zwyczajnie mogło być tak, co was bardzo mocno przytłaczało, że z jednej strony było niby wszystko, tak? Bo karta dziewięciu monet pokazuje, mam wszystko. Ja się czuję dobrze, ja po prostu mam przepiękne życie, tak? Czyli tutaj jakby no nie mam się do czego przyczepić, ale jednym słowem coś nas bardzo mocno tutaj przytłacza i przygniata. Być może wy sami i problemy, które na was spadły, albo te, które sobie sami narzucaliście. No i grupa numer trzy. <laughs> Kochani, tutaj przedstawia się sytuacja nieco inaczej, dlatego że ja w ogóle widzę trzech mężczyzn w ogóle. W tym jednym, jednym z nich może być dziecko, ale też może być taka sytuacja, w której ktoś z was zwyczajnie po prostu miał przed wyborami dwie osoby i bardzo lgnął do jednego i do drugiego. Jeden z nich, jeden z nich to był facet, który miał bardzo poważne zamiary, drogie panie, drugi również, ale on był nieco bardziej chłodny i stonowany. Być może ciężko było wam się nawet, kochane moje, przebić do obu z nich. Tak bym to powiedziała. Dlaczego? Dlatego, że ci panowie stoją troszeczkę tyłem jakby do waszego działania. Oni, że tak powiem, stoją plecami. Ja mam takie wrażenie, że Być może co niektórzy z Was w tej chwili nawet mają na swojej drodze właśnie dwóch tych samych facetów, czy też dwie te same osoby, bo tutaj jakby na płcie nie chciałabym tego rozgraniczać. I w tym momencie znowuż działamy wobec dwójki, znaczy znowu stoicie przed taką opcją jakby działania w stosunku do obu z nich. Nie wiem, jakie teraz są to relacje pomiędzy wami, tak? Bo być może znowuż jest jakaś sytuacja, w której nie możecie ani w jedną stronę, ani w drugą się tutaj dobić, ale obojętnie jakby to nie było, była to sytuacja, w której całkiem możliwe, że było dwóch mężczyzn, których, gdzie trzeba było w pewien sposób albo dokonać jakiegoś wyboru, albo jakiegoś działania, albo też względnie po prostu staraliście się o dwie osoby jednocześnie, o jedną i o drugą, albo był, byliście z jedną z nich, bo tu jest bardziej taka sytuacja, bardziej mówiąca, ten król bardziej pokazuje taką sytuację męża, partnera, ale być może o drugiego się stara, starali, starałyście, nie chciałyście do końca być z tym jednym, chciałyście, by załóżmy mieć kogoś innego. To też może być sytuacja tego typu, że mm, miałyście dziecko z jednym z nich na przykład, bo też tak może, też tak może być, tak? I tutaj jakby w tej sytuacji dochodzi do takiej właśnie opcji, że jest dziecko z kimś na boku, ale jest jeszcze ktoś. Więc tutaj też tego typu sytuacja może się kroić. Albo w ogóle, moi kochani, mogła być opcja taka, że było trzech mężczyzn. <laughs> Więc mówię tak, jeden taki najmłodszy, dwójka w podobnym wieku. No tak to po prostu pokazują karty, tak? To jest takie jakby działanie, to jest spontan, to jest taka, takie życie dosyć, powiedziałabym, lekko, nie chcę powiedzieć rozpustne, ale takie mówiące troszeczkę o takiej sytuacji, w której um, <laughs> no mamy, jesteśmy osobą, która po prostu, nie wiem, lgnie do dwóch facetów naraz. O, nazwę to tak, gdybyśmy tą kartę mieli czytać jako sytuację działania. My chcemy żyć spontanicznie, my nie chcemy się z nikim wiązać. My mamy ochotę nie angażować się w nic, my po prostu prowadzimy dosyć lekkie życie, my staramy się być może o dwie osoby jednocześnie. Tylko ja mam takie wrażenie, że to było takie działanie w kierunku osób, które za bardzo nas nie chciały, moi kochani. Więc jeżeli mamy tutaj na myśli jakąś konkretną osobę, co nas z tą osobą łączyło, to raczej to, że wyście troszeczkę uganiały się, czy uganiali za tą osobą, ale ona niekoniecznie była, niekoniecznie was może chciała, o nazwę to tak, niekoniecznie była tym zainteresowana, tak bym to ujęła. Chyba że jedna z nich była waszym partnerem stałym, a o drugą się starałyście. No dobra, kochani, ja nie wiem, jak to czytanie poszło. Powiem wam, mam pustkę w głowie. Może to też może źle, źle zrobiłam, że ten temat zrobiłam, ale po prostu problem polega na tym, że akurat teraz mam czas.
I nie wiem, jakby to wyglądało po prostu później, tak, bo, bo wiadomo, wiadomo, że mm, no czas tutaj troszeczkę ucieka i, i po prostu nie wiem, jakby to potoczyło się nieco, nieco w późniejszym tutaj odcinku czasu. Ale moi kochani, mam nadzieję, że mniej więcej troszeczkę chociaż te tematy porozjaśnialiśmy. Będę starała się dla Was zrobić jakiś kolejny temacik dnia, tylko niech mnie trochę głowa przestanie boleć. <laughs> Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, buziaki.